Chciałam nagrać relację z tygodnia siódmego na wakeboardzie, ale zawsze jak jesteśmy w Ostródzie, to jestem tak zaaferowana karmieniem małego i zorganizowaniem wszystkiego tak, żeby nie płakał, a dobrze spał, że nie mam głowy do filmowania, dlatego nagrywamy na spacerze. Swoją drogą wakeboard to teraz dla mnie super sprawa. Mięśnie bolą mnie strasznie. Właściwie mam wrażenie, że zniknęły całkowicie przez czas ciąży, ale czuję, że żyję i nigdy chyba tak bardzo nie cieszyłam się z zakwasu. W tym tygodniu po raz kolejny byliśmy u okulisty. Okazało się, że oczka wciąż ropieją i właściwie niewiele można teraz zrobić. Albo właśnie dużo można zrobić, bo muszę oczka masować, a Zachariasz bardzo tego nie lubi. Antybiotyk odstawiliśmy i mamy nadzieję, że masaż pomoże. W przeciwnym wypadku trzeba będzie przetykać kanaliki łzowe, ale to robi się starszym niemowlętom, przynajmniej czteromiesięcznym. Dlatego muszę go trochę pomęczyć tymi masażami. Za nami pierwsze szczepienia. Zdecydowałam się na pakiet płatny, full wypas, pełna ochrona. Oczywiście kosztowało to trochę i jeszcze będzie kosztowało. Przy okazji, jak byliśmy u lekarza, zważyłam Zachariasza. Waży już prawie sześć kilogramów, dosłownie, dokładnie pięć kilogramów siedemset sześćdziesiąt gram. To bardzo dużo.
Buziaczek. Zobaczymy jak.
Co to jest?
No co to? To są rotawirusy.
To są rotawirusy. Świetnie. Dobre, Zachariasz? Dobre te rotawirusy?
Tak, w smaku są dobre, są słodkawe.
No co tam się stało, powiedz królewiczu? Wszystko dobrze?
Do widzenia, maluch. Do karmienia.
Dobra?
I wiesz, no, no oczy mam masować i nie potyka, bo w czwartym miesiącu najczęściej się przetyka, tak? Więc
Zesła się trochę trzeba to wszystko zmienić.
znowu.
No dobrze, pięknie, ładnie trzymamy tą główkę. Super, fajnie.
Pani pielęgniarka zapytała nawet, co się dzieje, maluszku? No już idziemy.
Im większy, tym więcej ma do powiedzenia. Pani pielęgniarka zapytała nawet, pani karmi piersią? Tak jakby na piersi nie mógł e, tak urosnąć. Aha, wracając do wakeboardu. E, fajnie, fajnie, mogę sobie popływać, ale przecież jestem uzależniona od babysitterki. Dlatego jeżdżę zwykle z Martą albo z Gosią. Em, no bo przecież Zachariasz nie może zostać na pomoście sam. Opieka foki zdecydowanie nie wystarcza. Ależ jestem dzisiaj chaotyczna. Yy, wracam znowu do wizyty u lekarza. Yy, Zachariasz waży prawie sześć kilogramów i zapytałam pani położnej pielęgniarki, jaki jest długi. No i okazuje się, że małych dzieci właściwie się nie mierzy. To, że był zmierzony w szpitalu, to tak było pi razy oko. Więc, a teraz nie prostuje się dzieciom nóżek, w związku z tym mogę właściwie ocenić, jak długi jest na podstawie ubranek. No i tak na początku ubranka, nosił ubranka rozmiar pięćdziesiąt sześć, a teraz już sześćdziesiąt osiem. Niektóre są jeszcze za duże, ale właściwie już sześćdziesiąt osiem, a nawet siedemdziesiąt cztery będę kupowała, bo lepsze większe niż za małe. Hmm. A propos naszych zwyczajów w tym tygodniu, staram się być logistycznie coraz bardziej ogarnięta, ale z drugiej strony on też ma coraz więcej właśnie do powiedzenia, jest coraz bardziej marudny, no i przecież nie śpi już tylko w czasie wolnym, kiedy nie je, <laughs> ale ogląda świat. No, skręcimy karuzelkę, Zacharku. No będziemy już pokuniać, tak? Wyciągniemy ładną karuzelę. A, jakie fajne, nie? Staram się karmić Zachariasza regularnie, ale czasem to po prostu nie wychodzi, tym bardziej, że on y, czasem szybko kończy jeść. Ym, chce, żeby mu się odbiło, ale on nie chce. Albo chce znowu jeść, albo boli go brzuch i musi zrobić kupę, a potem mu się uleje i jest znowu głodny. <sighs> Oczywiście wtedy ja jestem cała brudna i on też, e, więc co chwilę się przebieramy, oboje. <laughs> Więc czasem naprawdę jest to bardzo męczące, chociaż muszę przyznać, że w tym siódmym tygodniu to już teraz jego płacz i jego marudzenie tak bardzo mnie nie dołuje. Po prostu stawiam temu czoła i wiem, że y, przecież Zachariasz nie umie się w żaden inny sposób ze mną porozumiewać, tylko płacząc i marudząc. No więc muszę bardzo uważnie słuchać, który to rodzaj płaczu właśnie jest. W tej chwili na przykład marudzi, bo ewidentnie boli go brzuszek. Nie wiem, czy to przeze mnie, bo coś zjadłam, czy po prostu ma taki humor.
W tym tygodniu Zachariasz obchodził też swoje pierwsze imieniny. <laughs> Sam jeszcze oczywiście o tym nie wie, ale starałam się tego dnia być wyjątkowo wyrozumiała. Chociaż właściwie teraz całe moje życie skupia się na nim i wokół niego, więc jakby miał święto dosłownie codziennie. Zgodzi się ze mną chyba każda mama takiego małego brzdąca, że to czas, kiedy rezygnujemy z ozdób na głowie, czyli kolczyki wykluczone. Najlepiej chodzić ze związanymi włosami, bo przynajmniej Zachariasz uwielbia ciągnąć mnie za włosy. Nie wyobrażam sobie, co by było, gdybym miała w uszach kolczyki. No pewnie już bym po prostu ich nie miała. No i bardzo by to bolało. Dlatego pozostaje mi co? Bransoletki też odpadają, no bo przeszkadzają w noszeniu dziecka na rękach. No i tak jak widać, zrezygnowałam całkowicie z makijażu na rzecz tego, żeby po prostu wyjść szybko z domu i odetchnąć i nie tracić czasu na pudrowanie się. <laughs> Um, poza tym przecież młoda mama wygląda bardzo dobrze właśnie bez żadnych tuningów, prawda?